Aby móc wysyłać zamówione towary przez Twoich klientów ze sklepu internetowego sStore, musisz skonfigurować formy dostawy. Aby to zrobić, przejdź do menu Konfiguracja, następnie Sprzedaż, po czym kliknij pozycję Wysyłka. Na wyświetlonej stronie zobaczysz wszystkie zainstalowane i skonfigurowane moduły dostaw. Aby zainstalować nowy, kliknij w przycisk plus. Wprowadź nazwę dla nowego modułu dostawy. Zazwyczaj jest to nazwa firmy kurierskiej wraz ze sposobem dostarczania i rozliczania, na przykład D P D przy odbiorze lub D P D przedpłata. Następnie, jeżeli posiadasz dane A P I od przewoźnika, wybierz jeden z systemów zintegrowanych, na przykład D P D. Następnie włącz moduł, aby był on widoczny w koszyku. Jeżeli kurier ma się pojawiać w koszyku niezależnie od gabarytów produktu, wybierz opcję Wszystkie gabaryty. Jeżeli jednak posiadasz w sklepie podział na różne gabaryty, wybierz tylko te, które mogą być dostarczone przez wybraną firmę kurierską. Pamiętaj, że jeżeli do koszyka zostaną dodane produkty o innych gabarytach niż wybrane, skonfigurowana forma dostawy nie wyświetli się w koszyku. Określ stawkę podatku V A T dla kosztów dostawy. Domyślnie jest to dwadzieścia trzy procent i taka stawka na ogół obowiązuje we wszystkich firmach kurierskich. Następnie określ wagę lub cenę minimalną, dla której ma się pojawić forma dostawy w koszyku. Jeżeli dana forma dostaw ma się pojawiać zawsze, pozostaw to pole puste. Teraz najważniejszy moment. Musisz skonfigurować koszty wysyłki, zależne od ceny lub od wagi złożonego zamówienia. Najczęściej wybierana jest opcja waga, ponieważ takie zasady mają zazwyczaj firmy kurierskie. Jeżeli dostarczana paczka ma kosztować niezależnie od gabarytów czy wagi, możesz wybrać opcję opłata stała i określić jeden koszt. Jeżeli natomiast posiadasz różne produkty o różnych wagach i są wymagane progi, należy je uzupełnić zgodnie z cennikiem kuriera. W przypadku modułów dostaw bardzo istotną cechą jest również to, że jeżeli waga lub koszt złożonego zamówienia przekroczy ostatni próg, skonfigurowany moduł dostawy nie pojawi się w koszyku. Dodatkowo możesz podać koszty pakowania, które będą doliczane do kosztu dostawy zależnego od wagi lub łącznego kosztu składanego zamówienia.
Dodatkowo możesz określić próg dla darmowej dostawy. Jeżeli podczas składania zamówienia ten próg nie zostanie osiągnięty, klient zobaczy informację o brakującej kwocie na stronie koszyka. Jeżeli Twój sklep internetowy posiada wiele regionów, należy wybrać odpowiedni, tak aby konfigurowana forma dostawy działała na terenie konkretnego kraju. Jeżeli nie ma żadnych ograniczeń regionalnych, pozostaw wartość brak. Jeżeli przewoźnik oferuje możliwość śledzenia przesyłki przez klienta, wprowadź link do śledzenia paczki, zastępując numer przesyłki zmienną dolar N R podkreślnik wysylki dolar. Zmienna ta będzie automatycznie zamieniana na właściwy numer paczki, którą nadasz z poziomu zamówienia. Za pomocą pola kolejność wyświetlania możesz ustawić, w jaki sposób i w jakiej kolejności dana forma dostawy ma się wyświetlić w koszyku. Jeżeli chcesz zachować alfabetyczny porządek, pozostaw to pole puste. Wybierz obsługiwane płatności dla wybranego przewoźnika. Jeżeli klient go wybierze w koszyku, lista płatności zostanie ograniczona do obsługiwanych. Zwróć uwagę na fakt, że w koszyku będą wyświetlane tylko te moduły płatności, które zostały zainstalowane i skonfigurowane. Na koniec kliknij przycisk Zapisz. Jeżeli wprowadziłeś do sklepu moduł dostaw zintegrowany z konkretnym przewoźnikiem, jak na przykład D P D, ponownie przejdź do edycji modułu i przewiń stronę na sam koniec. Podaj wszystkie dane potrzebne do A P I, które otrzymałeś od przewoźnika. Dzięki temu będziesz mógł nadawać przesyłki oraz generować listy przewozowe, etykiety na paczki bezpośrednio z poziomu zamówienia w panelu administracyjnym. Na koniec kliknij przycisk Zapisz. Od tej pory nowa forma dostawy będzie widoczna w koszyku Twojego sklepu. Podczas składania zamówienia przez klienta przy wyborze formy dostawy lista płatności będzie się zmieniać w zależności od wybranego dostawcy i dostępnych form płatności, które zostały skonfigurowane dla każdego z kurierów. Teraz klient może kontynuować proces składania zamówienia, logując się lub rejestrując.
A jeżeli Ty nie masz jeszcze własnego sklepu, to koniecznie przetestuj go już dziś na sklepywww kropka p l. czternaście dni za darmo! A jeśli chcesz więcej praktycznych porad i tutoriali, koniecznie zostaw subskrypcję i bądź z nami!